No siema, dopiero co niedawno dostaliśmy informację, czy to na temat ekranizacji nowelki, czy głosowania na najlepszą postać w uniwersum, która dostanie własną krótką opowieść. I tak na marginesie wygrał ją ostatecznie Minato. Do tego wszystkiego wróciliśmy sobie do mangi, niestety lub stety nie na długo, bo tym razem dostaliśmy jeszcze większe info, największe jakie Boruto otrzymało od jakichś chyba ośmiu lat, czyli zakończenie serii jeszcze w tym miesiącu. O co dokładnie chodzi, dlaczego, już zaraz tłumaczę. Kilka dni temu zaczęły nadchodzić z kilku stron przecieki na temat tego, że seria ma zostać zakończona bądź wstrzymana, a jakiś czas później dostaliśmy już oficjalne informacje ze strony Uniwersum Naruto, czyli koniec pierwszej serii, nazwane po prostu pierwszą częścią, a we wrześniu dostaniemy wznowienie, które rozpocznie się od czterech specjalnych odcinków pierwszej serii Naruto, czyli mówimy o tej klasycznej. O tym niestety nie wiemy praktycznie nic, tak samo jak nie znamy oficjalnych powodów zakończenia się tego w tej chwili tak nagle, ale wszystkiego można całkiem łatwo się domyślić, a tych powodów jest kilka. Zacznijmy może najpierw od tego, dlaczego nagle mamy dostać po przerwie cztery specjalne odcinki pierwszej serii Naruto. Podejrzewam, że jest to jakaś próba sprawdzenia możliwości tego, jak wypadnie remake. Ja wiem, że dla wielu osób może i pierwsza seria wygląda nadal bardzo dobrze, ja się z tym nawet w pełni zgodzę, ale musimy zrozumieć to, że chodzi oczywiście o pieniądze. Jeżeli to się będzie opłacać, no to to zrobią. Tutaj nie chodzi, co jest lepsze, co jest gorsze, tylko co się sprzeda, to jest wiadome. Możliwe, że będą to cztery odcinki skracające całą pierwszą serię. Wtedy byśmy wiedzieli, że w planach naprawdę mają ten remake. A drugą opcją są po prostu jakieś nieznane przygody i będzie to miało na celu taki zapychacz, żebyśmy jeszcze ten miesiąc bez Boruto poczekali i wtedy manga sobie dostatecznie odejdzie. Więc właśnie przejdźmy do tych powodów, dla których seria tak nagle się kończy, bo nikt się tego tak naprawdę w tej chwili nie spodziewał. Ja cały czas chciałem wierzyć w to, że będzie przerwa, ale raczej uważałem, że znowu puszczą kanony i będą mieli wywalone. Więc zacznijmy od pierwszego powodu, bo ostatnio wspominałem o rysownikach, którym daje się bardzo krótki czas na animowanie odcinków. Oni w tym studiu nie animują jedynie Boruto. Mają masę pracy, mają masę tytułów, a przez to, że to anime wychodzi co tydzień, non-stop mają przy tym pracę, inne tytuły zalegają, więc muszą się wyrobić w jakimś określonym czasie, przez co czasami wygląda to źle. I jak widzimy w kanonach pozwalają sobie nawet na to, żeby to troszeczkę wyglądało gorzej. Ja podejrzewam, że praktycznie nie brano tego zbytnio pod uwagę, ale to, co chcę tutaj wspomnieć, to to, że Boruto nadal jest tworzone, więc w tej chwili dzięki tej przerwie rysownicy mają czas, żeby sobie to na spokojnie robić. To jest w tym wszystkim genialne. I bardzo mocno łączy się z drugim powodem, czyli znacząca gorsza jakość względem mangi. Jak dobrze wiecie, ludzie czytający mangę zazwyczaj ją sobie chwalą, szczególnie względem adaptacji anime. Wyobraźcie sobie teraz Kishimoto, który ma umowę ze studiem, tworzy coś według siebie bardzo dobrego, a potem ludzie jako adaptacja oglądają coś takiego, co jest z każdej strony krytykowane. I musimy sobie to przyznać, odkąd wróciła manga, naprawdę wygląda to całkiem nieźle, jest tam kilka niedoróbek właśnie przez to, że ten przeznaczony czas na to jest tak bardzo krótki, ale wygląda to względnie dobrze. Niestety prędzej czy później, jeżeli nadal wychodziłoby to w taki sposób, a oni nadal w studiu mieliby taki burdel, no to ta jakość by się pogarszała. Więc to na pewno był znaczący powód przerwania serii i nie ciśnięcia się z kanonami, bo to jest właśnie trzeci powód. Kanony Nie dają rady i nie spełniają swojej roli. Oprócz tego, że wyglądają naprawdę beznadziejnie. Czasami gdzieś tam zdarzy się niezły odcinek, ale albo jest to przeciętne, albo jest to tragiczne. Ja mógłbym całą kompilację tej tragicznej animacji zrobić. Dodatkowo, tak jak mówiłem w ostatnich omówieniach, one totalnie nie spełniają swojej roli. Miało to być takie łatanie dziur, gdzieś tam lepsze poznawanie postaci, rozszerzanie fabuły. Niestety przez ostatnie półtora roku dostaliśmy średniej jakości filery, z jakimiś małymi wyjątkami, które naprawdę na tym całym tle aż półtora roku, jak nie więcej, nie robi nam naprawdę nic. Więc zastanówmy się, po co robić coś, czego nikt nie chce. Czwartym powodem łączący się z trzecim to to, że już samo studio nie respektuje swoich własnych działań. To, co pokazane jest w kanonach, nie jest respektowane w odcinkach opartych na mandze. Wcześniej to było tak, na przykład w Kara Arku czy w Ishiki Arku, że jeżeli wcześniej w kanonach się coś stało, co koliduje z mangą, to było to tak nieznacznie, nieznacznie zmieniane, żeby do siebie pasowało, co jest jasne. Tutaj całkowicie to olano, jest praktycznie jeden do jeden, gdzieś tam wzięto tylko pod uwagę opaskę, którą w prosty sposób olano i do widzenia. Tak więc myślę, że nawet oni są źli na to, szczególnie jeżeli zauważyli znaczącą różnicę oglądalności. Jeżeli oni co tydzień muszą się z tym męczyć, wyrabiać, robić nadgodziny, do tego względem odcinków opartych na mandze jest to nieoglądalne, nieopłacalne, krytykowane z każdej strony, no to kolejny raz pytanie, po co mamy to robić? Jeżeli za tym czasem możemy zrobić coś dobrego, możemy dobrze to zanimować, przygotować się, bez żadnego stresu, na dodatek ta krytyka na serię będzie mniejsza, co może jeszcze polepszyć oglądalność, a co za tym idzie pieniądze. Więc kolejny powód kolejny raz łączy się z każdym innym, czyli zbesztanie dobrego imienia uniwersum, kanonami i tym, jak to wszystko wygląda. Znowu możemy pomyśleć o Kishimoto, czy o studiu, które jest korporacją, której zależy na zarobkach. Naprawdę wielu ludzi odwróciło się od Boruto ze względu na to, że, że tych odcinków opartych na mandze nie ma, a jak są, no to są średniej jakości, no bo nie mają czasu, żeby się do nich przygotować. Kanonów praktycznie nikt nie chce oglądać, czasami sobie zerkniecie, czy to u mnie, czy gdzieś tam sobie poprzewijacie, co tam się działo, żeby mniej więcej wiedzieć, ale to tyle. Kanony to jest totalny niewypał i seria Bleach, która była niegdyś takim samym tasiemcem konkurującym z Naruto, stał się nagle sezonówką i okazał się wielkim hitem, ogromnym sukcesem, więc prawdopodobnie przez to zapadła taka decyzja. Jeżeli coś nie wychodzi, przestańmy to robić, a jeżeli widzimy, że coś wychodzi, tak samo jak Bleachowi, to zróbmy to na wzór tego. To jest bardzo jasna logika, na którą chyba był już ostatni dzwonek, żeby wpaść. Kolejny bardzo ważny punkt, odcinając się już całkowicie od kanonów, bo oczywiście te kanony przez pół roku znowu mogłyby sobie trwać, ale już sobie o tym powiedzieliśmy. Manga musi koniecznie nadgonić. Jesteśmy zbyt blisko, już w jednym filmie o tym mówiłem. Fajnie, że sobie wróciła, ale co z tego, jeżeli za dwa trzy miesiące znowu studio byłoby zmuszone do przerwania i zaczęcia kanonów, bo nie byłoby o czym tworzyć anime. Mam potwierdzone informacje co do tego, że jesteśmy bardzo blisko timeskipu i to mnie właśnie ta rzecz najbardziej ciekawi, że byli tak bardzo zdesperowani, żeby zakończyć tę serię już w tym miesiącu. W tym miesiącu to ogłosili, za dwadzieścia dni się skończy, zamiast poczekać do timeskipu i zrobić właśnie to z takim przeskokiem czasowym. To pokazuje, że jest to wszystko desperacja i to musiało się stać, bo ktoś tam jest bardzo, bardzo niezadowolony i mam nadzieję, że to Kishimoto, ja nie wiem, ile on ma do gadania w studiu, nie wiem, jaki jest to człowiek, ale na jego miejscu Naprawdę na to bym naciskał, bo jego dzieło życia po prostu umiera i to nie do końca z jego winy. Jak widzimy w tych najnowszych odcinkach, on robi dobrą robotę, on naprawdę jest w formie, on tworzy coś całkowicie nowego, całkowicie nowy klimat, całkowicie coś swojego i bardzo mi się to podoba. Może i nie jest to klimat Naruto, ale jest to coś, co chcemy oglądać i coś, co może się podobać razem ze starymi postaciami. Więc teraz najważniejsze pytanie, jak to wpłynie na serię i czy ją uzdrowi, czy ją naprawi? I ja powiem tak, ja już wiele razy dawałem złudną nadzieję Boruto, dawałem kolejną i kolejną i kolejną szansę, że naprawdę słowo kanon będzie respektowane i stanie się tym, czym z definicji jest. Dlatego powiedzmy, że apeluję teraz do was, żebyście się nie nastawiali na to, że nagle druga seria to będzie totalny kozak, że kanonów nie będzie, stanie się to sezonówką i wszystko będzie pięknie i cudownie, bo może tak rzeczywiście być, że minie sobie ta przerwa i praktycznie nic się nie zmieni i zostajemy jeden dokończony Code Arc w bardzo ładnym stylu, bo się na to przygotowali i zaraz sobie wrócimy do tego samego. Oczywiście, że może tak być. Jedyną nadzieją dla tej serii, dla drugiej serii, jeżeli chcą ją naprawić, jeżeli naprawdę ta przerwa ma jakieś znaczenie, to to musi stać się sezonówką. Moim okiem we wrześniu czy tam październiku, czy kiedy ostatecznie zdecydują się dokończyć ten Code Arc, powinno to po prostu dziać się arkami. Ark, trzy miesiące przerwy, czy nawet pół roku, znowu ark, pół roku przerwy, znowu ark, czyli taka sezonówka. I rozumiecie, to jest taki reset. Boruto się skończyło, możemy sobie to już ocenić przez różne pryzmaty i powiedzmy, że ludzie ogólnie nazwą tę serię złą i nieudaną, ale teraz dostaniemy coś innego. Powiedzmy już tak roboczo Boruto Shippuden, a raczej to się tak nie będzie nazywać, ale wiadomo, o co chodzi. Będzie to już coś innego. Ta seria ma nowy start, będziemy ją oceniać od zera. I to jest właśnie dla mnie nadzieja, że studio myśli o tym w ten sposób. Odcinamy się od pierwszej serii, działo się trochę dobrego, działo się wiele złego, ale robimy reset, zaczynamy coś nowego, zaczynamy nowy projekt i teraz będzie dobrze. Mam nadzieję, że właśnie taka logika się za tym kryje. Takie są właśnie moje przemyślenia na ten temat. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem. Jeżeli wy coś wiecie, jeżeli słyszeliście jakieś plotki, jeżeli macie jakieś własne przemyślenia na temat tego, dlaczego seria jest zakończona, dlaczego akurat w tym momencie, jakie są tego plusy, jakie są tego minusy, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba, to dajcie znać w komentarzach, ja chętnie się do tej dyskusji przyłączę. Moim osobistym zdaniem jest to bardzo dobra decyzja, jedyna słuszna. Może i się zdziwiłem, że jest to akurat w tym momencie, ale coś musi być na rzeczy. Ostatni raz zaufam z takim dystansem, że wiedzą, co robią i nowa seria będzie odmienionym Boruto, którego zawsze chcieliśmy zobaczyć. Kishimoto jest w formie, także o fabułę się nie boję, bardziej o to, że wznowią kanony i będzie to robione znowu w pośpiechu. Także dobra, widzimy się w komentarzach. Do następnego i cześć.